Witamy was w trzecim odcinku y, Minecrafta z klockiem. Nie, jak to było? Teraz? Przypomnij.
E, Minecraftowe klocki.
Minecraftowe klocki, tak? Minecraftowe klocki. Dobra. Y, <laughs> nazwa jest...
E, to Paczek wymyślił.
Y, nazwa jest dziwna, ale nie mogliśmy wymyślić czegoś innego. Dobra. Ja wam dzisiaj pokażę, co się zmieniło w naszym domku. No prawie nic. Klatkę sobie wam dokończyliśmy. Tu jest teraz widok na morze. Tutaj ładnie, tutaj, o, tutaj dirta nie popsuliście. Yy, tak. Tutaj jest wejście, takie, no takie wejście, takie, no, no takie.
Zwyczajnie.
I Paczek dzisiaj, o, o, Paczek tutaj będzie mnie pouczał.
Dobra, teraz. Dawaj, pokażę ci, jak się robi portal bez lawy. Pa.
No, no dobra. No, co, czemu to zakryłeś? Aha, okej. Ile ty tej lawy masz? Okej. O, Paczek robi dzisiaj portal. A my teraz co robimy?
Ja dokończam wejście, bo tutaj muszę to jakoś zabudować te boki.
Ja bym znalazł jakiegoś cave systemu, bo tak, żeby też się coś tutaj działo.
To weź załatw tego. Flinta. Ale, ale mało.
Mm.
E, jest chyba w tym. W...
Jest w skrzyni? No to ja zrobię zapalniczkę. O, to dzisiaj pójdziemy do piekła. Co? Jeszcze nie zrobiliśmy dobrze domku, a już do piekła idziemy. Dobra.
Oj, bo trzeba nether.
Dobra. Mm.
No ale, ale wiadro mamy.
Okej. A po co nam wiadro? Jak się robi to?
No, ponad trzynaście.
Nie. Zawsze źle zrobię zapalniczkę. Zawsze kładę flinta na górze.
No, nie tylko ten.
Ym.
O Boże, co ja robię?
Czemu ty już... Aha. Nie miałeś innym... czymś innym łata, tylko szkłem?
No miałem akurat cztery, to cztery dałem.
No to brawo dla ciebie.
Ty jakiś taki... Wow! Pytka. Co tu się dzieje? O nie!
Okej, to trzeba...
Tylko jak się okaże, że to źle będzie.
Tsunami! Oj, gdzie jestem? No, nie wierzę.
Teraz ten nie umie pływać. Okej, działa.
Działa.
Huhu, idziemy?
Nie, czekajcie na mnie, mamo!
To czekamy na Draza. Gdzie, gdzie jesteś? O, dobra, biegnie. Wszyscy mają kilofy?
A, oj. Nie. Idę stworzyć.
Okej, czyli mają.
Ja na końcówce mam.
O, nie mam, bo ten, bo mi się
To dawaj zrób.
Tam masz.
kończy, czekajcie. Mamo. Ej, no ale... O, fajnie, że ktoś tutaj ma kamienny.
Okej, wchodzimy.
Idziemy.
To czekaj, wyłaź, tam Draz jest.
Moment!
No.
Dobra, to już tam niech siedzi i pędzi
No dobra, już czekamy.
Chodzimy?
bimber.
No gdzie tędy?
Ja tutaj załatam to.
No moment, tworzę kilofa. Potrzebuję.
To weź zrób kilka.
No i
Ja już to
No
zrobiłem toporek.
zrobiłem.
poczekajcie, ja
Jezu, jestem idiotą.
<laughs> Ja już to zrobiłem dwa. Toporek zrobiłeś? Pozdro! Widzowie czekają, znaczy w sumie jacy widzowie, dobra.
Oj tam. Jak kochają, to poczekają.
Yy. No bank nas ktoś obejrzy. Dobra. Yy.
Dobra, pędzę. Jestem, mam cztery kilofy, lol.
Dobra, no to ja, ja wchodzę pierwszy.
Ja mam jeden.
Ja wchodzę.
Nie mam mięsa, niestety. No, trudno, obejdzie się.
Mam trzydzieści mięsa.
Wszedłem.
<gasps> Chodź, bo on wszedł.
Wlaź.
Y.
No ja wszedłem. O, gasta mamy na powitanie.
O, o. Gdzie jestem? Gdzie jestem? Oh yeah.
Ale...
A ma
Tam jest.
Pa!
ktoś zapalniczkę w razie jakby nam buchnął?
Dobrze on tam jest.
Ja mam zapalniczkę. O, tam jest gaz. A, strzelił!
O.
O, ale byś sieknął w portal.
To za...
Odbijajcie.
Anioł.
No dobra, co robimy?
Dobra, opa.
Co stąd bierzemy?
Dobra. Y, ja bym wziął trochę glowstone'a, bo ja chcę porobić żyrandole.
Opa.
Ło, spadłem w dół.
Kopię nether!
Nie, to lub tego.
LOL, ale się...
Co?
Tak się zlagowało coś dziwnie.
Mogliśmy pumpkiny.
Dobra, szukajcie glowstone'a.
Ja tam widzę, tam jest trochę.
Tam jest dużo. Chodź tu, chodź tu. Patrz tu, chodź tu. Ty, ty, patrz tam.
O, ho, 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 ho. Weź tam dojdź. Dobra, idę tam.
<gasps> Wow, take my breath away.
Ale to jest daleko! Patrz, jak uważaj, żebym cię nie zepchnął. Dobra, ja sobie zrobię platformę. O Jezus, no tam jest lawa. Paczek, trzymaj. Dobra, w sumie jak chcesz tak.
Trzymaj dystans.
Ja się tam tak.
Ta, ta, tam na dole jest.
A ja tam zaraz dojdę. <gasps> Ale mnie laguje.
Ale nie, ja idę ładnie.
To ja już tego wezmę, wyjdźcie na dół.
No to wiesz, ile tam tego jest?
Co? A ja, ja jestem tutaj nad tobą.
O Jezus, jakie się...
Weź jakąś platformę stwórz, żeby to nie spadało. Ty marnotrawstwo takiego sprzętu.
Co ty to tłuczesz? Zaraz.
Co?
Zaraz potłuczesz.
No tylko to z góry na razie. Co wie, jestem pewien, że złapię, nie? Tylko to tu. Oj, jedno spadło.
Ty, czemu ten ston jest w piekle?
To chyba next.
Ja go tu postawiłem. Paczek, zobacz.
Co?
No ja już jestem koło tego glowstone'a i... E, tu są dwie żyły naraz.
O, boję się.
Ja też się straszliwie boję.
Rób platformę, rób.
Dobra, to muszę popsuć.
Ale już nie mam więcej z czego zrobić platformy.
Like it.
Ja się tak boję nad tą lawą, tak.
Łapaj.
<laughs> Tak straszli...
Rób platformę. A nie, tam leży.
straszliwie trochę. <laughs> Ja tu robię platformę, nie wiem, czy widzisz.
O, pode mną. O, się wystraszyłem. U, aż mnie ciary przeszły.
Wow. Ja słyszę gasta, nie wiem jak wy.
No to zaraz wpadniemy do lawy.
No, słyszę.
Pewnie mnie tu zaraz strzeli w dupsko. I będzie. Nasza wyprawa.
Oj tam, oj tam.
A, ciekawe jak teraz zobaczymy, czy jest dzień. No to po prostu...
O.
Wiemy.
O.
Cały dzień, całą noc. Oj, ej.
No.
Ja, ile tu jest tego wszystkiego. Ej, strzela!
Ej, strzelił.
Uwaga!
Gdzie on jest?
Na dole. Pod nami.
O, widzę go. O, strzelił!
Ej, ale koblon chyba nie rozwala, nie?
Patrz jaka menda.
Nie wiem.
Nie. Kobla nie rozwala. <gasps> Strzela.
O, widziałem tylko ogień.
Łoty. Ale mi śmigło.
Widziałem tylko ogień.
To ja już mam staka tego prochu.
No ja też. O, tu dra Drazowi tutaj. Draz tutaj mi rzuca.
No.
Jak tu... No, ej, kolejny strzela. A, leci, leci.
O! O! Uwaga, they set the fire to the rain.
Dobra, ja sądzę, że powinniśmy stąd...
O!
O Jezus.
Istot paczek.
Suń się.
Ej, Draz w ciebie strzela.
Zauważyłem.
Dobra, bo ja to robię na wysokościach.
<gasps> Leci.
Ja nie widzę, jak ja to kopię. <laughs> Ja to kopię.
Zaraz dostanę.
Dobra, przynajmniej jest jakiś dreszczyk emocji.
Ale żyła tego jest.
Dobra, ja sądzę, że stąd uciekamy.
Patrz, gdzie tego spada, lol. <gasps> Strzela. <laughs>
A, strzela. Ty, on cobblestone nie rozwala.
Jak lata. No wow.
Ha, spalił się, podpalił się.
Ale...
Y, Paczek, uważaj.
Daj kilof.
Pokici kilof.
Ręką to bij.
Ręką.
Co, wypada? Kiedyś nie wypadało.
No cały czas, ja, ja to cały czas koblem biję. Dobra, uciekamy stąd, bo zaraz giniemy.
Dobra, biegnij. Biegnij stąd.
<laughs>
Śmiechaj.
Jezus, o Jezus, Paczek, chodź.
Wow, kto tu taki robił? A to ja, dobra.
Ja.
Patrz, ile tu jeszcze tego na górze jest, przez.
Gdzie jest portal? Gdzie jest portal?
No jest dużo, ale tam jest dangerous. Patrz, jak dostajesz.
Paczek, chodź. Gdzie ty?
Jakie hity. O nie, teraz na mnie się przerzucił. Co za menda.
O, właśnie widziałem. Gdzie, gdzie jest portal?
Gdzie tu jest wyjście?
Ale portal jest dziwny. A!
Gdzie jest port?
Ale sieknął! Gdzie ty jesteś, Dras?
Panie! Zgubiłem się.
Gdzieś ty polas?
Nie wiem, do jakiejś jaskini. Tu są pigmeny, oni dziwnie na mnie patrzą, boję się. O? Widzę skorpiona. Lol! On mnie atakuje.
Ej, Paczek, pod tobą są trzy gasty. O, widzę cię, chodź.
Co ty gadasz?
O!
Chodź, Paczek! Musimy kończyć dziś nagranie, bo nie wiadomo ile nagrywamy i nie wiadomo czy się to na YouTube wrzuci.
Dobra, cztery tylko.
Draz, gdzie... No.
No tu! O, tu jest portal, dobra, trzeba go jakoś tutaj oznaczyć ładnie.
No, trzeba go... Dobra, ja wchodzę, ja wchodzę.
Ja go oznaczę.
Potajemnie.
Zrobię mu... Off! Off! Uciekam.
No, jak widzicie dzisiaj byliśmy w Netherze. Ojejciu. A!
Ej, nie kończ.
O, dobra.
Gdzie portal?
No i brawo.
No biegnij, pan.
Dobra, tam pod niego wrócę.
Dobra, mam portal.
O, masz portal, dobra.
O.
Bo portal!
Ja... Ja Netherracka nie zbierałem aż tyle.
Ja mam dwadzieścia jeden.
Ludzie.
Yeah.
Ja mam jedenaście.
Ja mam pięćdziesiąt. O, akurat robi się noc. Dobra. To ja jeszcze może szybko walnę glowstone'a.
Jak?
Yeah! trzydzieści dwa glowstone'a. Wsadzam w skrzyneczkę. Lol, ale wiaderek lawy. Dobra. I przy okazji wam pokazaliśmy, jak zrobić y, portal bez diaksowego kilofa. Znaczy Paczek wam pokazał, ale ja nagrałem. Czyli, że znaczy, że ja jestem bardziej fajny. Dobra. Y,
Teamwork.
czterdzieści trzy glowstone.
tak, teamwork, teamwork. Y, ja w ogóle nie mam mięsa.
Dobra, tego.
Czekaj, jest jakieś...
Gira.
O, jest stejko.
Bo widzę, że nikt się tym nie chce zająć.
O, Paczek widzę. No tak, kończymy znowu, nie?
Co?
Zamknę drzwi. To dzisiaj skończymy u Draza.
E, u mnie jest jeszcze niezagospodarowane.
No widzę. No dobra.
Dirty w ogóle wszystko.
No to kończymy nasz trzeci odcinek.
Poszło.
Te, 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 te. Czemu ja skina nie mam?
Masz?
Masz.
A ja widzę, że nie mam.
No ale masz. Ja też widzę, że nie mam skina.
<gasps> Ja chyba też.
Ale...
Bo ty nie ma.
Dobra.
Ej, Draz, widzisz mojego skina, nie?
Widzę was obu.
No, dobra. No to... Nie wiem, jak to się zrobi. To może przez nether. Dobra, kończymy nasz trzeci odcinek. Yy...
Szable w dłoń.
Jak to się nazywało jeszcze raz?
Yy, Minecraftowe klocki.
Minecraftowe... Minecraftowe klocki. Tak, muszę się przyzwyczaić, nauczyć się na pamięć.
No.
I widzimy się za niedługo. To cześć.
Ja. Yeah. Na razie.
Siema.